Adam z trudem skupiał się na naradzie, próbował przełknąć zimną kawę z papierowego kubka. Przed oczami cały czas miał Agatę, patrzyła na niego w milczeniu, oskarżającym wzrokiem. Zginęła z jego winy, przez jego próżność i głupotę. Nowicki, mówiąc, przechadzał się wzdłuż stanowisk. Nasi byli na miejscu w 27 minut. Niestety bandyci ulotnili się z uprowadzonym Lasotą. Nie mamy żadnych świadków, nikt ich nie widział. Ślady opon z błota nad jeziorem urwały się na szosie. Zawiesił głos i wskazał na porucznika Sikorę, który siedział przy komputerze. Jest i dobra wiadomość. Zidentyfikowaliśmy w centrali bandycką parkę. Sikora otworzył plik w laptopie, przerzucił obraz na duży ekran. Pojawiły się twarze Markosa i Maricy na fotografiach z kartoteki kryminalnej z podpisami w języku niemieckim. Dostaliśmy to od Niemców, nasza policja nie miała ich w rejestrze. Grzegorz Marecki alias Grigoris Markos, zaczął Sikora. Półalbańczyk urodzony w Polsce, syn jugosłowiańskiego dyplomaty i Polki. Dostał nazwisko matki, kiedy rodzice się rozwiedli. Odbył szkolenie komandosów w dywizji powietrzno-desantowej. Przeniesiony do rezerwy w 92. Uważał się za Albańczyka. Pojechał na Bałkany walczyć o wolność Kosowa. Zaciągnął się do partyzantki muzułmańskiej UCK. Był żołnierzem wyjątkowo brutalnego oddziału majora Horadina. Ideały wolności wywietrzały z głowy Mareckiego podczas mordów na serbskich cywilach. Brał też udział w handlu ludźmi i narkotykami. Jego oddział wziął do niewoli grupę Serbów. Mężczyzn zamordowano, kobiety najpierw zgwałcono. Markos nie zgodził się uczestniczyć w gwałcie na niejakiej Marice, potem umożliwił jej ucieczkę. Próbował ich zatrzymać major Horadin. Markos go zastrzelił. Uciekł z Kosowa do Polski z Maricą. Jest poszukiwany przez Międzynarodowy Trybunał w Hadze razem